Zobaczymy sobie dzisiaj, jak wygląda rozgrywka w najnowszym dodatku do wynajęcia do The Sims cztery. O, boję się, co tutaj zostanie pokazane. Dobrze, mamy podobny klimacik do dodatku Razem Raźniej. Tak widzę tutaj jest jakieś rodzinne podejście i mamy pierwszą rodzinę. Mówi ten pan w Simliszu, coś ogłasza. No i mamy widok na Tomarang, drodzy przyjaciele. Nagrałem ten film, aby przekazać wam wiedzę, którą zdobyłem, będąc przez lata właścicielem nieruchomości. Wow! I żeby ten stary Lama-chan wszystkiego nie pomieszał. Okej, Lama-chan, tutaj mam jakieś takie nawiązania do Japonii. Może jestem emerytem, ale wiem coś, czego wy nie wiecie. Co tu się dzieje? Właściciele nieruchomości muszą myśleć o wielu rzeczach, jak to wszystko wygląda. Mamy dwa mieszkania, jak widzicie. Mieszkańca parceli, kilka mieszkań do wynajęcia. <gasps> Tak można normalnie to oznaczyć. Wow, to jest niesamowite, naprawdę. Jeszcze raz będziemy to musieli być, bo już się zgubiłem. Im lepsze mieszkania stworzycie, tym wyższą otrzymacie ocenę. Część, wsp- ale to jest świetny, świetny system zrobiony tutaj. Jestem w szoku.
To manage your
Naprawdę, to wygląda, że przyda nam się do zarządzania parcelą. <gasps> Jest normalnie nowe narzędzie, jakby widzicie, związane z tym, jak będzie wyglądało po prostu zajmowanie się całym mieszkaniem. Będzie można ustawić po prostu, ile będzie kosztował wynajem i to wszystko. No i mam jakąś ciocię T, której rent dzienny, czyli wynajem dzienny, ile się będzie kosztował. Teraz możecie już zapełnić mieszkania lokatorami i mamy, jakby widzicie, cały nowy system. To jest świetne, strasznie mi się to podoba. Im wyższą cenę mieszkania, tym więcej czego pieniędzy możemy dostać. Możecie również wyświetlić informacje o nadawcach zgłoszeń. Co to znaczy? Co się dzieje? Mamy problemy, które mogą jakieś się wydarzyć. Spokojnie, to tylko żart. O co tutaj chodzi? Wow, jestem me- mega podekscytowany. Świetny jest ten trailer. Dobra, macie już lokatorów i pobieracie od nich czynsz. Wszystko jest okej. Dzbanek jakiś? Do pewnego momentu nowa zmywarka widziałem. No i można, może ktoś nam nie zapłacić i możemy, aha, <gasps> komornik jest.
And sometimes,
Czasem jednak z powodu niezapłaconych rachunków i złamanych zasad będzie was czekać najtrudniejsze zadanie.
you'll face the
Właściciel nieruchomości, eksmisja. Okej, zdarza się to. Wiele osób na to narzekało, wiecie. Zobaczcie, jaki ogólnie syf.
to help
Pomóc komuś mieć drugą szansę, okej, i dać komuś ją, spoko. I teraz posłuchajcie, drodzy.
final advice.
Ostatnia rada. O nie, mam jakieś karaluchy, jakieś dziwne duchy, w ogóle jakiś taki właśnie um, protest, coś w tym stylu.
You have to deal with
Wow, jakiś, co to była? Jakaś taka osoba, która, Jezus, która jakby, nie wiem, wrócimy do tego później. Bądźcie budowniczymi społeczności, zbliżajcie Simów do siebie, organizujcie wydarzenia towarzyskie, wszystko, wszystko, rice cooker, zjedzcie wspólny posiłek i puszczajcie lampiony i cieszcie się tym, co przyniesie przyszłość. Wow, dużo rzeczy tu się po... O!
Okej. Ha! No i mamy trailer rozgrywki do The Sims cztery do wynajęcia. I powiem wam zupełnie, kurde, szczerze, że wow, mocny shit. Obejrzyjmy go sobie teraz od nowa, klatka po klatce i zobaczymy, czego tam się dowiemy. Tutaj mamy zdjęcia jakiejś rodzinki, no i jakieś takie pierwsze meble, nowe miski. Ewidentnie widać, że to jest taki bardziej styl azjatycki mimo wszystko. Ewidentnie jest to inspirowane właśnie Azją, a w szczególności właśnie Tajlandia, tak jeszcze tak mi się wydaje. No i tutaj oni sobie przechodzą i mamy rodzinę Linsadia. Okej, rodzina Linsadia jest tutaj wielopokoleniowa rodzina, jak widzicie zresztą, i jakiś pan w telewizorze im mówi coś. Strasznie długie jest to przejście do tego, jak on coś mówi więcej. I mamy teraz, drodzy przyjaciele, widzimy pierwsze rzuty na Tomarang. Akurat Tomarang jakoś go sobie nie mogę ułożyć jakby tak w całość, jaka dzielnica jest gdzie i tak dalej, ale to pewnie zobaczymy już niedługo. Nagrywa on ten film, aby przekazać Simom wiedzę. No piękne też te takie tutaj u góry miecze, coś takiego śliczne to jest. Tak samo te tutaj obudowy właśnie balkonu, niektóre rzeczy mi się strasznie podobają, tak samo jak te okna. I ten osobnik zdobył właśnie taką wiedzę, będąc przez lata właścicielem nieruchomości. Dobra, ale ja najbardziej chcę zobaczyć ten system cały. No i teraz mamy najważniejszą rzecz, czyli właściciele nieruchomości muszą myśleć o wielu rzeczach. I tutaj mamy pokazane, jakie mamy konfiguracje i ilość mieszkań. Po lewej stronie widać jest, że mamy tutaj swój dom, nasze mieszkanie i mieszkanie cioci T. Jeśli ciągle tu mieszkacie, nie musicie już płacić czynszu, czyli rozumiem, że skoro jesteśmy właścicielami, to nie musimy płacić czynszu. I na parceli możemy umieścić kilka właśnie parcel do wynajęcia i to jest ciekawe, co tutaj widzimy, bo przy tak naprawdę wyznaczaniu pomieszczeń możemy wyznaczyć, jaki to jest rodzaj pomieszczenia, czy to jest pomieszczenie wspólne, czy to jest nasz dom, czy to jest właśnie mieszkanie cioci T, czy to jest właśnie nowe mieszkanie, które możemy stworzyć, co jest super, bo na przykład jak mamy dom, na przykład nie stać nas na rachunki, czy coś, to możemy normalnie, ja nawet jako pokoje w sumie to robić, mam wrażenie, i nawet robić jakieś mini hotele, jakby możliwości rozgrywki jest strasznie, strasznie dużo, mam wrażenie tutaj. I tak samo możemy wybrać kolejną rzecz, że to jest na przykład jakaś część wspólna i tak dalej, i tutaj kolejna rzecz i mamy również napisane, tutaj się temu przyjrzyjmy, wartość tego mieszkania. Mamy ile ono wynosi kratek, mamy napisane, czy to jest home unit, czyli pewnie to jest, czy to jest właśnie nasz dom. Mamy również możliwość wypełnienia, ile jest sypialni, ile jest łazienek i zastanawiam się, to możemy na pewno usunąć, ale co to jest i to oczko, to do końca jeszcze nie wiem. No i mowa tutaj o tym, że możemy sobie zapewnić dodatkowe dochody, aby utrzymać ten budynek właśnie. No i im lepsze mieszkanie stworzymy, tym lepszą ocenę ono będzie miało. I to mnie zastanawia, o co tutaj chodzi. No i mamy część oczywiście wspólną, która jest tutaj pokazana i zaraz będzie pokazana właśnie ten taki cały system mieszkaniowy, narzędzie właśnie, które przyda nam się do zarządzania parcelą mieszkalną.
I to jest właśnie przy tej takiej jakby skrzynce, ja myślałem, że to jest właśnie skrzynka coś w stylu na sprzedaż czy coś, ale jednak nie, to jest po prostu taka skrzynka, na którą możemy sobie kliknąć i zobaczyć właśnie różne szczegóły związane z mieszkaniem. No i mamy tutaj właśnie wynajem na dzień i możemy sobie ustalić, jaki jest ten wynajem. Możemy sobie ustalić, na ile dni jest umowa. Mamy, jak widzicie, tutaj ocenę naszego apartamentu, jego wielkość, udogodnienia mamy tutaj, otoczenie, no i maintenance, czyli po prostu jak ono jest konserwowane. Z tego co widzę, możemy również wybierać zasady jakieś naszego po prostu domu, w którym wynajmujemy osobom jakieś właśnie mieszkania, czyli na przykład ile będzie maksymalnie osób w danym mieszkaniu, że ma nie być głośnych dźwięków, że ma nie być wydarzeń towarzyskich, że ma nie być zbyt dużo śmieci, nie ma być zbyt dużo duchów i tak dalej, co jest bardzo, bardzo ciekawe. No i możemy właśnie parametry dla każdego z mieszkań ustawiać. Kocham to, że można ustalać wysokość czynszu, to jest dla mnie świetne. No i tutaj właśnie ciocia T mówi, że pokazuje, że jakby jej wynajem się jej do końca nie podoba i możemy ustawić, że to jest za zero, czyli możemy nawet komuś za darmo coś wynajmować. No i możemy już zapełnić mieszkania lokatorami. O, i tutaj mamy również panel zgłoszenia lokatorów, gdzie widzimy, jakie osoby tutaj są i czego one poszukują. Na przykład mamy tutaj jakiegoś, jakąś osobę o nazwisku Lu, która jest starsza, potrzebuje jednego łóżka i około sto pięćdziesiąt simulonów może wydać na wynajem dziennie, zgaduję. No i to jest napisane również, że im wyższa ocena mieszkania, tym więcej potencjalnych najemców się nim zainteresuje. Jak widzicie, tutaj jest dosyć słaba ocena, więc również y, słabe są oferty tak naprawdę złożone. I tutaj jest pokazane właśnie, jak to się zwiększa z ilością gwiazdek. Jezus, już wyobrażam sobie to, że możemy zostać po prostu najlepszym wynajmującym albo najgorszym, tak samo najgorszym lokatorem albo najlepszym lokatorem. To będzie piękne. No i możemy tutaj również wyświetlić informacje o nadawcach zgłoszeń. I do końca nie wiem, o co tutaj z tymi nadawcami zgłoszeń chodzi, bo ma to zmniejszyć liczbę różnych problemów, czyli po prostu może jakieś informacje o tych simach, którzy chcą od nas czegoś wynająć jakby, no nie? Czy nie wiem, gdzie pracują i jakieś takie rzeczy, możemy jakby zrobić taki, wiecie, check-up po prostu i sprawdzić, kim oni po prostu są z zawodu, coś takiego. No i że mamy się uspokoić, bo to są tylko żarty. No i skoro mamy już lokatorów i pobieramy od nich czynsz, no to możemy zajmować się mieszkaniem. Widzimy, jak widzicie, grę w klasyce, jest super, widzimy w ogóle małą zabawkę tuk-tuka, coś świetnego, no i podgląd na nowe ubrania, które jakoś mocno mnie nie zachwycają. Tutaj mamy ogrodnictwo, ale w tym ogrodnictwie nic nowego się nie dzieje, tylko iconic po prostu polskie plastikowe fotele, to jest świetne. I tutaj mamy jakiś taki dzbanek, nie wiem, czy jest do przygotowania jakiejś herbaty, czy do czego, co to jest, mnie to zastanawia. No i podobna właśnie do akcesoriów domowy kucharz, nowa zmywarka, to też jest warto zauważyć. No i może się wydarzyć wiele rzeczy u naszych mieszkańców, ponieważ ktoś może się spóźnić z zapłaceniem za czynsz i możemy mu przekazać wtedy wezwanie do zapłaty. Ja myślałem, że to będzie coś w stylu, wiecie, szantażowania ludzi, żeby nam dali hajs czy coś, ale nie. Można zająć tych osób mienie, więc to nie jest tak, że będzie komornik, w sensie komornik już jest w grze, ale możemy jakby samemu, widzę, zajmować ich rzeczy, więc to najwidoczniej oznacza, że to osoby będą również jakoś samemu te rzeczy w, naszy-, w naszych apartamentach urządzać, czy coś, tak mi się wydaje. No i czasami z powodu niepłaconych rachunków i złamanych zasad, jak wiecie, jest tutaj mega syf, jaki piękny dzbanek, wow.
Taki ze słonikiem. Będzie was czekać najtrudniejsze zadanie, czyli właśnie eksmitowanie osoby. No, zdarza się to, że tak powiem, trudno, ale również możemy dać szansę takim osobom, jak widzicie, na to, żeby oni po prostu posprzątali, ogarnęli swoje mieszkanie, wtedy możemy ich jakby znowu zaakceptować, więc super. No i mamy ostatnią radę od tego typka, który nam tutaj mówi, no, że widzimy nowe rzeczy. Na pewno pojawią się karaluchy, właśnie jakieś takie strajki lokatorów i nowy duch, albo raczej po prostu duchy, które będą naszych simów straszyć, coś w tym stylu. I mowa jest o tym tutaj, że życie na parceli wieloosobowej niesie ze sobą wiele zabawnych, dramatycznych, jest okropna taka karalucha, nienawidzę tego, niespodziewanych sytuacji, z którymi nasi simy będą musieli sobie poradzić. Jestem strasznie podekscytowany tym dodatkiem, więc musimy wysłuchiwać potrzeb lokatorów. Jak widzicie, też ten kibelek taki, który tutaj może się dosyć mocno ubrudzić i różne rzeczy tam mogą być. O Jezus, uważaj młody, to jest straszne. Musimy być więcej niż ktoś, kto jest właścicielem nieruchomości. Musimy budować społeczność, mamy nowy grill, jakąś nową potrawę, jak tutaj widzicie, kawałek widoku na Tomarang. Musimy organizować wydarzenia towarzyskie, też jakieś właśnie szaszłyki widzę są robione. Mamy rice cooker, chociaż to w sumie nie nazywa się chyba rice cooker, tak mi się wydaje jednak mimo wszystko. No i mamy też to puszczanie lampionów, czego akurat nie jestem fanem. I tak to wygląda. Kurde, powiem wam zupełnie szczerze, że jaram się. Jaram się i to bardzo. Ale w sumie to mam jedną zagwozdkę, bo nic nie zostało powiedziane o tym, że my jako simowie możemy wynajmować mieszkanie i mam nadzieję, że nie zostanie to pominięte, że możemy być tylko właścicielem i wynajmować mieszkania innym, a nikt nie może, jakby mój sim nie może wynajmować od kogoś mieszkania. To by było dziwne. Więc mam nadzieję, że tak nie będzie. Trzymajcie kciuki, żeby tak nie było. Jestem ciekawy, co sądzicie o tym dodatku, kurde. No według mnie, powiem zupełnie szczerze, że zapowiada on się mega, mega dobrze. To jest dodatek, na który czekałem, dodatek, który może tyle, kurde, rozgrywki przynieść, no nie? Serio, kochani. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile ten dodatek może przynieść rozgrywki, ile może ciekawych możliwości przynieść, jak tylko i wyłącznie jest ktoś kreatywny. Także ja tym bardziej po prostu jaram się tym, co tam może zostać dodane i mam nadzieję, że wy też się jaracie. Jestem ciekawy, co sądzicie. Napiszcie w komentarzach, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie wszystko, co możecie zostawić, yy, oprócz ubrań. Ja. Ubrania proszę trzymać na sobie. Zatem dziękuję wszystkim za to, że byliście, <laughs> oglądaliście ten film i no cóż, mam nadzieję, że niedługo pojawią się jakieś filmy z najnowszego dodatku. Zatem widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia następnego i pa, pa, buziaczki.